Jestem bardzo zawiedziony, bo Windows jedenaście to porażka. Moim zdaniem został on zrobiony na szybko w pośpiechu, co mówi nam to, że Windows jedenaście miał tylko około cztery wersji testowych. Ten system został na szybko wydany, jest obfity w błędy, kroki w tył, o których zaraz powiem, oraz Windows jedenaście nie jest gotowy, żeby go wystawić na sprzedaż. Jak Microsoft nie poprawi systemu, to to będzie porażka taka jak Vista. Windows Me do dupy, X P dobre, Vista do dupy, siedem dobra, osiem do dupy, dziesięć dobra i jedenaście do dupy. Oto tradycja Microsoftu, co drugi system im się udaje. Ale zacznijmy od początku, czemu to gówno jest takie złe. Po pierwsze, cholernie duże wymagania systemowe, tak jak Vista jedenaście ma duże wymagania, uwaga, teraz je przeczytam. Procesor Intel Core osiem generacji A M D Ryzen serii dwa tysiące bądź nowszy, karta graficzna zgodna z DirectX dwanaście lub nowszą wersją i sterownikiem W D D M dwa kropka zero, wyświetlacz min siedemset dwadzieścia p o przekątnej większej niż dziewięć cali, pamięć RAM cztery gigabajty, miejsce na dysku sześćdziesiąt cztery gigabajty. Inne wymagania to gówniany bezużyteczny T P M dwa kropka zero, Wi-Fi, włączona opcja bezpiecznego rozruchu, a wspierane procesory inne to Intel Core i pięć siedem tysięcy sześćset czterdzieści X, Intel Core i siedem siedem tysięcy siedemset czterdzieści X, Intel Core i siedem siedem tysięcy osiemset X, Intel Core i siedem siedem tysięcy osiemset dwadzieścia H Q, Intel Core i siedem siedem tysięcy osiemset dwadzieścia X, Intel Core i siedem siedem tysięcy dziewięćset X, Intel Core i siedem siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia X, Intel Core i dziewięć siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści X, Intel Core i dziewięć siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt X, Intel Core i dziewięć siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt X. I taka ciekawsota, ponad tam około pięćdziesiąt sześćdziesiąt czterdzieści procent kompów w biurach nie uruchomi nowego okienka. M M chwila, pomyliłem się, Gruzdołsa. Więc widzicie. Po drugie, Windows jedenaście może jest i ładny, ale cholernie do dupy, nie wygląda to jak wersja stabilna, już wersje Insider były stabilniejsze. Moim zdaniem nowy Windows będzie najbardziej popsutym i niebezpiecznym systemem operacyjnym w dziejach. Co to za gówno nam dali? Funkcja uruchamiania aplikacji z Amazona to porażka, emulatory są lepsze. A i kroki w tył, czyli utrata ważnych funkcji, które fajnie wyjaśni K K X X tysiąc w swoim filmie. Menu start nowe jest do dupy i zajmuje przynajmniej u mnie cały monitor. Nie można upuszczać swoich programów do menu i brak kafelków jest bardziej bolesny niż nam się wydawało. Paska nie można umieścić u góry w lewo i prawo, nie da się uruchomić N P kilka eksploratorów Windows.
I popierdółka, która jest dla mnie bardzo ważna, czyli jak przesuwasz plik na menu start do folderu, to nie nie da się, musisz robić jakieś gówniane kombinacje, co to ma być do cholery, pierwszy raz tu do cholery przeklinam. No co do ten tekst został zacenzurowany. Się dzieje, Microsoft odwalił takie gówno, że to się w głowie nie mieści. Jedyny plus Gruzdolsa jedenaście to wygląd, serio Microsoft, jestem bardzo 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 zawiedziony.